Kopracował w swoim pokoju. Co teraz robisz, tatusiu? Dowie się w swoim czasie. Kto pyta, nie błądzi. Y czy to dom dla elfów i wróżek? <śmienic> nie! Co za idiota! Prawdziwy dom będzie znacznie większy. Aha! A tutaj narysowałem plan tego domu. Doskonale! Chciałabyś zobaczyć ten nowy dom? Nie. Tato świnka. Ma dzieci w dupie? Pokazać im, jak powstaje nowy dom. Już jesteśmy! Tatusiu, tutaj nie ma nic! Nie ma nic, bo. Nie ma nic. Będzie, będzie zabawa! Będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. Mogę pomóc? George też chciałby pomóc. Chcieć to można. Mógłbyś rzucić w tym miejscu trochę gówna. Wygląda jak zwykłe błoto. Tak. Czy skończy pan dzisiaj? O nie. Nie można zbudować domu w jeden dzień. Może skończymy... W bliżej nieokreślonym czasie... Dobrze. Do jutra, panie Byku. Do widzenia. Do widzenia.